Proszę Państwa, doszło dzisiaj do ważnego faktu politycznego. Jego ocenę moralną mam zdecydowanie negatywną, no ale tu rzecz wydaje mi się oczywista. Tym faktem politycznym jest rozpoczęcie kolejnego etapu kampanii nienawiści i zniesławień wobec opozycji politycznej, przede wszystkim Prawa i Sprawiedliwości, pana prezesa Kaczyńskiego, przez prezesa Rady Ministrów i szefa Platformy Obywatelskiej, pana Donalda Tuska. No, ja tylko przypominam, że to nie był przypadek, jakiś poryw retoryczny. Państwo może widzieli ten zaskakujący wniosek Platformy Obywatelskiej o 40-minutową przerwę. Jak sądzę, to tak wynika. To był czas, by pan premier mógł się przygotować do tego niesłychanego ataku. Wszystko wskazuje na to, że to było zrobione chłodno, na zimno, w celach politycznych. No, jaki to był zatem cel polityczny, bo o polityce tutaj mówimy. No, było to skonstruowanie swego rodzaju przesłony, bo w dniach obchodów rocznicy tragedii smoleńskiej, niezależnie od tego, co mówili różni politycy, wróciła do Polaków jedna świadomość. Z winy rządu, z winy organów państwa nie znamy prawdy o katastrofie.